Josef Kramer to postać, której nazwisko stało się synonimem okrucieństwa drugiej wojny światowej. Urodzony dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset szóstego roku w Monachium w Niemczech, Kramer zyskał miano Bestii z Belsen jako komendant obozu koncentracyjnego Bergen-Belsen. Jego rola w systemie nazistowskich obozów zagłady była jednym z przykładów brutalności i dehumanizacji, które miały miejsce w czasie wojny. W tym odcinku przyjrzymy się życiu Kramera, jego działalności w obozach oraz procesowi, który zakończył jego życie. Josef Kramer urodził się w Monachium, w Bawarii, jako jedno z sześciorga dzieci w katolickiej rodzinie o średnio zamożnym statusie. Jego ojciec pracował jako księgowy, a matka zajmowała się domem. Dzieciństwo Kramera przebiegało w cieniu pierwszej wojny światowej i jej skutków, które szczególnie dotknęły Niemcy. Po zakończeniu wojny młody Josef uczęszczał do szkoły średniej, ale nie wyróżniał się ani szczególnymi zdolnościami, ani ambicją. Edukację zakończył na poziomie gimnazjum, po czym zaczął szukać pracy, aby pomóc rodzinie finansowo. W latach dwudziestych, w okresie hiperinflacji i kryzysu gospodarczego, przyszłość młodego Kramera wydawała się niepewna. W latach od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego Kramer wykonywał różne prace dorywcze, ale nie mógł znaleźć stałego zatrudnienia. Czuł się zagubiony w chaosie politycznym i gospodarczym Republiki Weimarskiej. Rósł w nim gniew i frustracja, które uczyniły go podatnym na propagandę radykalnych ugrupowań politycznych. W tym samym okresie Josef Kramer wstąpił do niemieckiego wojska na krótki okres, ale nie zrobił kariery wojskowej. Wydawało się, że brak mu zarówno determinacji, jak i zdolności przywódczych, które mogłyby zapewnić mu sukces w tej dziedzinie. Przełom nastąpił w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, kiedy Kramer dołączył do Narodowo-Socjalistycznej Niemieckiej Partii Robotników, kierowanej przez Adolfa Hitlera. Partia oferowała prostą wizję przyszłości i obiecywała przywrócenie Niemcom dawnej chwały. Dla Kramera, podobnie jak dla wielu innych ludzi w jego sytuacji, ideologia nazistowska stała się odpowiedzią na osobiste niepowodzenia i frustracje. Rok później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, Kramer wstąpił do Schutzstaffel, Wstąpienie do S S dało Kramerowi stabilność finansową oraz poczucie przynależności do czegoś większego. Początkowo Kramer pełnił niewielkie funkcje administracyjne, ale szybko zwrócił uwagę przełożonych dzięki swojej lojalności i bezwzględnemu posłuszeństwu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku S S przeszło reorganizację, stając się głównym narzędziem represji w rękach nazistowskiego państwa. W tym okresie Heinrich Himmler, lider S S, rozpoczął budowę systemu obozów koncentracyjnych, które miały służyć zarówno izolacji przeciwników politycznych, jak i realizacji planów rasistowskiej polityki trzeciej Rzeszy. Josef Kramer został skierowany do pracy w obozach koncentracyjnych w połowie lat trzydziestych. Jego pierwszym przydziałem był Dachau, pierwszy obóz założony przez nazistów w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Doświadczenia wyniesione z Dachau odegrały kluczową rolę w ukształtowaniu Kramera jako człowieka zdolnego do popełniania niewyobrażalnych zbrodni. Praca w S S wymagała nie tylko lojalności wobec reżimu, ale także zdolności do dehumanizacji ofiar i traktowania ich jako elementów niepożądanych. Kramer szybko udowodnił, że posiada te cechy. Przełożeni Kramera opisywali go jako człowieka bezwzględnego, ale nie wyróżniającego się ani charyzmą, ani inicjatywą. Był typowym trybikiem w machinie zbrodni, dokładnym, posłusznym i zdolnym do wykonania każdego rozkazu, bez względu na jego brutalność. Josef Kramer, jako komendant obozu koncentracyjnego Bergen-Belsen, stał się symbolem najgorszych cech nazistowskiego aparatu terroru, brutalności, obojętności wobec cierpienia i absolutnego podporządkowania rozkazom. To właśnie jego działania i postawa w tym obozie przyniosły mu przydomek Bestia z Belsen. Bergen-Belsen, pierwotnie założony jako obóz internowania dla więźniów politycznych i specjalnych grup, w późniejszych latach wojny przekształcił się w miejsce niewyobrażalnego cierpienia i śmierci. Kramer, który objął funkcję komendanta w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, miał znaczący wpływ na to, jak tragiczny los spotkał dziesiątki tysięcy więźniów. Kiedy Josef Kramer przybył do Bergen-Belsen, sytuacja w obozie była już krytyczna. W wyniku ewakuacji innych obozów, takich jak Auschwitz, liczba więźniów gwałtownie wzrosła, co doprowadziło do przeludnienia i katastrofalnych warunków sanitarnych.
Kramer nie tylko nie podjął działań, by zaradzić tym problemom, ale wręcz przyczynił się do pogorszenia sytuacji. Jego działania lub ich brak były świadomym wyborem, który skazał więźniów na powolną i bolesną śmierć. Pod rządami Kramera Bergen-Belsen stał się jednym z najbardziej przerażających obozów koncentracyjnych. Więźniowie byli skrajnie niedożywieni, a brak wody pitnej i podstawowych leków prowadził do wybuchu epidemii tyfusu, dysenterii i innych chorób zakaźnych. Liczba zmarłych rosła w zastraszającym tempie. Na terenie obozu leżały stosy niepogrzebanych ciał, które dodatkowo pogarszały sytuację sanitarną. Mimo że Kramer miał świadomość tej tragedii, nie podejmował żadnych działań, by poprawić warunki w obozie, wręcz przeciwnie. Raporty i zeznania świadków wskazują, że ignorował prośby więźniów o pomoc i z zimną obojętnością patrzył na ich cierpienie. Choć Kramer twierdził po wojnie, że nie był odpowiedzialny za śmierć więźniów, liczne zeznania świadków obciążają go bezpośrednio. Były komendant Bergen-Belsen nie tylko zarządzał obozem, ale osobiście brał udział w aktach brutalności. Kramer był znany z tego, że osobiście uczestniczył w biciu więźniów. Więźniowie wspominali, że bił ich za najmniejsze przewinienia lub nawet bez powodu, używając zarówno pięści, jak i różnych narzędzi. W niektórych przypadkach był bezpośrednio zaangażowany w egzekucje. Uczestniczył on również w selekcjach więźniów, decydując, kto zostanie natychmiast zamordowany, a kto trafi do pracy. W swoich decyzjach wykazywał się zimnym pragmatyzmem i kompletną obojętnością wobec losu ludzi, których traktował jak przedmioty. Po wojnie Josef Kramer próbował bronić się, twierdząc, że działał jedynie zgodnie z rozkazami. W jego własnych słowach nie było ani odrobiny refleksji nad rolą, jaką odegrał w machinie zbrodni. Jego postawa była klasycznym przykładem tłumaczenia zbrodni nazistowskich jako efektu ślepego posłuszeństwa. Jednak z relacji świadków wyłania się obraz człowieka, który nie tylko wykonywał rozkazy, ale także aktywnie uczestniczył w dehumanizacji i eksterminacji więźniów. Przykładem jego okrucieństwa było nieustanne ignorowanie cierpienia oraz brutalne traktowanie ludzi, którzy byli skrajnie wycieńczeni i bezradni.
piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wojska brytyjskie wyzwoliły Bergen-Belsen. To, co żołnierze zobaczyli na miejscu, było jednym z najbardziej szokujących obrazów wojny. Tysiące ciał zalegało na terenie obozu, a ci, którzy jeszcze żyli, byli w stanie skrajnego wycieńczenia. Josef Kramer został schwytany na miejscu przez brytyjskie wojska. Jego postawa w czasie zatrzymania była chłodna i wyrachowana. Nie próbował zaprzeczać swojemu zaangażowaniu w zbrodnie, ale konsekwentnie powtarzał, że działał zgodnie z rozkazami. Po wyzwoleniu obozu Bergen-Belsen przez wojska brytyjskie w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Josef Kramer został natychmiast aresztowany. Jego proces, znany jako proces Belsen, odbył się w dniach od siedemnastego września do siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Lüneburgu w Dolnej Saksonii. Był to pierwszy z wielu procesów sądowych, które miały na celu osądzenie nazistowskich zbrodniarzy wojennych. Kramer stanął przed sądem wraz z czterdziestoma czterema innymi osobami, w tym strażnikami i strażniczkami obozów Bergen-Belsen i Auschwitz. Josef Kramer nie próbował uciekać ani ukrywać swojej tożsamości. Został zatrzymany na miejscu przez brytyjskich żołnierzy, którzy zastali go w obozie, wśród stosów martwych ciał i umierających więźniów. W czasie pierwszych przesłuchań zachowywał się spokojnie, a jego postawa była wyrachowana. Twierdził, że był tylko wykonawcą rozkazów i że nie ponosi odpowiedzialności za katastrofalne warunki w obozie. siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku sąd w Lüneburgu ogłosił wyroki. Josef Kramer został uznany winnym zbrodni wojennych i zbrodni przeciwko ludzkości. Sąd podkreślił, że jego odpowiedzialność za masową śmierć w Bergen-Belsen oraz wcześniejsze działania w Auschwitz były niepodważalne. Ostateczny wyrok dla Kramera to kara śmierci przez powieszenie. Razem z nim skazano na śmierć dziesięciu innych oskarżonych, w tym słynną strażniczkę Irmę Grese, znaną z okrucieństwa wobec więźniów. Wyrok został wykonany trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w więzieniu w Hameln. Kramer został powieszony przez brytyjskiego kata Alberta Pierreponta, który był odpowiedzialny za egzekucję wielu nazistowskich zbrodniarzy.
Historia Josefa Kramera jest przerażającym przykładem tego, do czego prowadzi ślepe posłuszeństwo wobec zbrodniczej ideologii. Jego proces w Lüneburgu był jednym z pierwszych kroków w rozliczaniu nazistowskich zbrodni i udowodnił, że nawet najwięksi oprawcy nie są bezkarni. Kramer, który twierdził, że był tylko wykonawcą rozkazów, stał się symbolem okrucieństwa i obojętności wobec cierpienia. Wyrok śmierci, jaki na niego wydano, był nie tylko aktem sprawiedliwości, ale także przestrogą dla przyszłych pokoleń. Jeśli zainteresował Cię ten temat i chcesz więcej materiałów historycznych, koniecznie daj łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Nie zapomnij też kliknąć w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Pamięć o przeszłości jest ważna, abyśmy nigdy nie powtórzyli podobnych błędów w przyszłości. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.